Dzień dobry dzisiaj wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj wyjątkowa sytuacja, bo będzie temat głównego live'a o szkole. W związku z tym ja bym chciała Wam powiedzieć, jak to wygląda w Hiszpanii. W chwili obecnej stoję w takiej specjalnej kolejce samochodowej, żeby móc odebrać dziecko z przedszkola, bo rodzicom nie wolno wchodzić na teren szkoły. Tu oczywiście dodam, że wszyscy są w maskach. My mimo w chwili obecnej bardzo dużych restrykcji, czyli godzina policyjna, praktycznie zakaz opuszczania miasta, no oczywiście wszyscy noszą maski, tak jakby bez dyskusji, wszystkie bary, restauracje są zamknięte, no prawie wszystkie. No mamy jeszcze na szczęście szkoły otwarte i pokażę Wam teraz wjazd do szkoły. Tutaj sobie wjeżdżamy i zobaczycie zaraz, że wjedziemy na plac, na boisko, gdzie jest zorganizowany odbiór dzieci, tak żebyśmy nie mieli żadnego kontaktu z rodzice między sobą, ani też żeby nie mieszały się klasy. Tak. O, ja już tylko tutaj wjadę, przepraszam, i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie widać, bo ja trochę nie mam kontroli nad tym. Tak wygląda wjazd do szkoły. Widać stojące, mam nadzieję, samochody. I tam odbiera się dzieci. Dzieci siedzą i stoją w rozdzielonych, dzieci są w rozdzielonych grupach, tak żeby się grupy nie mieszały. Poza tym w szkole, słuchajcie, zrobiono osobne wejście do niektórych klas. Tych, co są na parterze, po prostu wybito ściany. I dzieci powyżej 6 roku są testowane co tydzień. Te młodsze mają robione testy dobrowolnie. No i tak to wygląda. My mamy szkołę otwarte, ale płacimy oczywiście za to wysoką cenę, ale myślę, że tak czy inaczej warto. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na live'a wieczorem o szkole. Czy można zrobić tak, czy warto zrobić tak, żeby te szkoły jednak otworzyć. Serdecznie Was pozdrawiam. No i do zobaczenia o 19:30.